Cześć wszystkim, dzisiaj witam się z wami z lotniska, a to dlatego, że przede mną mała podróż, w którą was zabieram razem ze mną. Dawno nie byłem na tak wnikliwej kontroli. Wszystko mi sprawdzali, nie? 8 razy pytali, czy to twoje, to twoje, to twoje. Musiałem wymieniać, bo mam kupę sprzętu, komputery, drony i tak dalej. Przesada. Mega denerwujące to jest. Dosyć późno przyjechałem na lotnisko, bo jakieś 50 minut przed wylotem, a tu się okazało, że jeszcze taka kontrola pełna. Pierwszy raz chyba miałem tak wnikliwą kontrolę. Bardzo dziwne uczucie. Smarował mnie tym, wiecie, tą karteczką taką po rękach. Mega dziwna sytuacja. Na bilecie nie mam godziny wylotu, ale chyba była to 9:50, a jest 9:45, a my nadal stoimy tutaj. Więc prawdopodobnie lekkie opóźnienie. Miałem dzisiaj zmianę w ogóle tych nakładek, bo po pierwszym tygodniu muszę zmienić na nowe i strasznie mnie bolą zęby. I znowu jakby mam to wrażenie, że muszę się nauczyć mówić na nowo. Za 8 miesięcy witam nowy uśmiech. Nikt dzisiaj nie sprawdził mi paszportu ani dowodu. Tego dokumentu, który mam dopisany do biletu. Czy to po prostu jakieś małe przeoczenie na lotnisku? Ja już na swoim miejscu i mamy to. Jeśli myślicie, że w odcinku Najlepsze śniadanie w Warszawie kłamałem, to nie. Mam plan w 7 dni przeczytać tą książkę. Zobaczymy. Wylądowałem, znajduję się na lotnisku w Grecji, w mieście Saloniki. Także co, zaczynamy. Znalazłem fajną restaurację, Ampelos. Ma bardzo dużo opinii, no i bardzo dobrą średnią gwiazdę, więc sprawdzimy sobie, czy jest to smaczne. Fryteczki sflacałe, tzatziki bardzo dobre. To jest domowe wino. Dobre, ale wyczuwalny jest taki gaz trochę w tym winie. Kurcze pieczone to jest. Z olejem. To te suflaki chyba mi bardziej smakowały. Czekam na chleb, bo bez chleba to się nie najesz, wariacie. Krewetka. To nie jest ta krewetka, którą lubię. Bardzo dobry chleb tu mają, taki jakiś mięciutki. Przypomina mi w ogóle ten sernik japoński. Pół litra domowego wina kosztuje tu jakieś 3 euro. Tzatziki kolejne zostały domówione. Fajnie, bo jest w nich bardzo dużo ogórka. One są takie strasznie gęste. Za całe zamówienie zapłaciłem 250 zł. Także co? My wsiadamy do samochodu, jedziemy teraz do miejsca, które jest oddalone o 4 godziny drogi. No i co? Widzimy się. Melduję się, dojechaliśmy do miejscowości, która nazywa się Ioannina. No taki wiecie, ośrodeczek, pensjonacik, coś takiego. Teraz już temperatura spadła, jest około 10 stopni. Nieodczuwalne jest ciepło, tylko raczej taki chłodek. Trochę zgłodniałem. Znalazłem prawdopodobnie najlepiej ocenianego kebaba. Lokal, do którego właśnie się udaję, ma ponad 3600 opinii. Przyszły nasze kebaby, bardziej gyros w tych rejonach, prawda? Zamówiłem dużą porcję, jest naprawdę gigantyczna, ale wszędzie tutaj są te same frytki i są mocno skapceniałe te akurat. Frytki jak frytki.
Skapceniałe. Nie widzę tu innych dodatków, a zamówiłem ze wszystkimi, jakie są tylko możliwe. Ale już widzę sosik tzatziki. Widziałem, że te pity są tutaj wypiekane na miejscu. Tam pan z tyłu ma takie stanowisko i kulkę ciasta rozgniata na bieżąco i do pieca. Pani pytała, czy chcemy jakieś oliwki i tak dalej, ale to chyba trzeba się dokopać dużo głębiej. Jak na razie bardzo dobrze. Oprócz tych frytek, które są bardzo średnie. Ogólnie w tym rejonie jest bardzo dobry ten sos tzatziki, więc wydaje mi się, że jeśli ktoś lubi ten sos, to wszystko mu będzie smakowało. No ten kurczaczek taki dobry, dobry, dobry. Fajne to ciasto jest, takie niby grube, ale jednak mięciutkie. Bardzo fajne. Jest to mięso, jak to nazwaliśmy, na kręciołku, ale kręcą się też kurczaki. No duży przemiał tego mięsa tutaj jest, jest bardzo dobre. Jeśli chodzi o to miejsce, z czystym sumieniem mogę wam je polecić. Bardzo dobrze przyprawione mięso. Jeśli chodzi o te składniki, które są w środku, to ja miałem na przykład za dużo cebuli, ale to jest akurat moja taka, wiecie. To po prostu mi przeszkadzało, bo ja nie lubię, jak jest za dużo cebuli. Jeśli chodzi o całość, bardzo dobre. To pieczywo świeże, mięciutkie, mięso dobrze przyprawione, świeże składniki, pyszny sos tzatziki, no i ta cena, 4,50 euro. Jakiś deser bym zjadł, jakiś deser. Deserek, wiecie, tak bym sobie dzisiaj dogodził jeszcze, deserek jakiś taki. Malutki deserek. Bardzo dużo w tym mieście, przynajmniej na tej ulicy, jest miejsc, w których robią naleśniki. Może warto spróbować. Nie wiem, czy mam ochotę na naleśnika, ale może dawno nie jadłem w sumie. Jakiś taki prosty. Jest tu przykładowo takie miejsce. Aladdin się nazywa. Naleśniczek z nutellą i bananem. Ciasto trochę dziwne. Tak jak jest ze słodkim. Słodkie nie może być niedobre. Tutaj to ciasto jest jakieś takie twardawe trochę i ma w ogóle jakieś takie grudki. Jakby było źle rozmiksowane, no ale całość jest akceptowalna, smaczna. Taki naleśniczek kosztuje około 3,50 euro, czyli widzicie, tam możecie zjeść kebabika w cenie prawie takiego naleśniczka. Warto wybrać mądrze. Tym słodkim akcentem kończymy dzisiejszy dzień. Widzimy się w dniu jutrzejszym. No dzień dobry, to już kolejny dzień. Niestety trochę dzisiaj deszczowo. O, idę w klapkach i właśnie nalała mi się woda. Oj, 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 oj. Niestety nie jest za ciepło dzisiaj, 7 stopni, ale będę udawał, że jest ciepło, dlatego chodzę w koszulce. Mam nadzieję, że się to źle nie skończy. Śniadanie mamy w cenie noclegu, dlatego zobaczymy sobie, co tam jest dobrego do zjedzenia. Zimno! Miałem plan wykąpać się w tym basenie, ale pogoda jest taka, wiecie jaka, nie za bardzo sprzyjająca kąpielom. Basenik niestety chyba będzie trzeba odpuścić. Ciekawe, czy lepszy rogalik niż w bułkę przez bibułkę. Tudum! Omlet jajeczny z parówką. O. Papryka, chyba oliwki. No takie wiecie, jak ciasteczko jakieś z Lidla czy z Biedronki. Ja nie lubię takich przekąsek, bo ona tak zasusza. Rogalik z tego zestawu najlepszy, szczerze. Pomoczę w dżemie. Dobry rogalicek, ale wiecie, gdzie jest najlepszy, nie? Niestety śniadanie takie raczej słabe. Ze wszystkich tych pozycji najbardziej smakował mi rogaliczek.
Proszę Państwa, dojechaliśmy do miejsca Beloi Viewpoint. Niestety dzisiaj pogoda nie dopisuje, jest dosyć deszczowo, a wiem, że w to miejsce najlepiej wybrać się w słoneczny dzień. No ale może widoki oddadzą, zobaczymy. Mam drona, także spróbuję Wam pokazać kilka ciekawych przebitek. Ogólnie okolica fajna, cicha, górzyście. Termometr pokazuje około 1 stopnia, ale jest dosyć ciepło. Od miejsca, w którym możemy zaparkować samochód, jest jeszcze kilometr do tego jakby głównego punktu widokowego. No i prowadzi tu taka droga kamienno-bagnista, trochę ślisko przez to, że tu jest takie błoto. Już się nie mogę doczekać tych pysznych posiłków dzisiaj. Straszne bagno tu jest, straszne. Są też niestety takie sytuacje, że dróżka jest zalana, no ale <clears throat> trzeba wtedy prawdziwy hiking zrobić. Fajne kamyczki, fajne, fajne. Strasznie śliskie kamulce. Dotarłem na sam szczyt, tak jak myślałem, niestety jest taka mgła, że kompletnie nic nie widać. Tu musi być ostra przepaść. Tu widać góry, widać potęgę tej dziury po prostu. Musiałem tu dzisiaj przyjść, ponieważ mamy tak rozplanowaną trasę, że po prostu nie byłoby już czasu, żeby tutaj wpaść. Ten punkt widokowy znajduje się na wysokości prawie 1400 metrów. Jest to największy kanion na świecie, jeśli chodzi o głębokość do szerokości. No, wróciliśmy do miasta Janina. Trochę zgłodniałem, dlatego czas na posiłek. Znalazłem restaurację, która ma bardzo dużo ocen. Spójrzcie sami. Wydaje mi się, że jeśli ma tyle ocen i jest w takim miejscu, bo jest na takiej mega ruchliwej ulicy, to będzie dobrze. Zamówiliśmy dwa ciastka tradycyjne. Jedno maślane, drugie z serem. To w ogóle popularne jest chyba to ciasto filo właśnie. Taka bułeczka, znaczy bułeczka. Takie ciasto kruche, nic specjalnego, chociaż to z serem lepsze, bo jest bardziej wilgotne. No, głodny jestem mega, to zjem. Na przystawkę wzięliśmy sobie kalmarki. Uwielbiam. Albo w zeszłym roku, albo 2 lata temu po wizycie w Barcelonie bardzo polubiłem owoce morza, oprócz muszelek. Muszelki mi jeszcze nie wchodzą. Twarda strasznie. Takie glutkowate. Trzeba doprawić, posolić, popieprzyć. Mini ośmiornica.
Strasznie ciężko się to przeżuwa. Jest strasznie gumowate. To nie jest to, czego oczekiwałem, szczerze. Ta ośmiornica prawie nie daje się przegryźć. Jest tak gumowa. Kalmary ok, ale trochę są dla mnie za twarde. W Neapolu czy w Barcelonie jadłem dużo lepsze. Za 9 euro? Chyba przesadzili. Zamówiłem danie, które nazywało się Masalam Chicken. Chodzi tu o to, że jest tu wino masalam, pieczarki, pomidory, no i jest podane to z ryżem. Sprawdźmy, czy ten kurczak jest dobry. To jest naprawdę fajne. Kurczak jest tak usmażony na chrupiąco. Bardzo dobry. Mogę twojego steka spróbować? Poczęstujemy się tutaj tym pysznym stekiem, ale ukroiłem. Przesadziłem trochę. Bardzo fajne, kruche mięso. Fajny jest ten posmak grilla. Frytki wszędzie, gdzie byliśmy do tej pory, są takie skapceniałe trochę. Zjedzone, więc mogę powiedzieć wam kilka słów. Było bardzo pysznie. Chyba najlepszą pozycją był jednak ten stek. Zamówiliśmy steka well done i rzeczywiście mięso było lekko różowe, ale nie było krwiste. Moje danie też bardzo dobre, wyczuwalne wino w sosie, ryż idealnie ugotowany. Fajną opcją jest to, że do każdego rachunku dają dla każdej osoby deserek. Ten, który właśnie tutaj widzicie. Dostaliśmy go oczywiście w gratisie. Deserek bardzo dobry. Najgorszym elementem chyba zamówienia dzisiejszego w tej restauracji były te ciasteczka. W tej cenie to w ogóle lepiej sobie jakieś tzatziki wziąć. Raczej ciasteczka nie, ciasteczka nie. Za całe zamówienie dla czterech osób wyszło 66 euro, więc wydaje mi się, że cena nadal nie jest jakaś super wysoka, a miejsce zdecydowanie oddaje. Fajny lokal. W środku może troszkę za dużo tych stolików, bo tak każdy siedzi obok siebie, trącają się krzesłami. Pierwszy raz jestem w Grecji. Ogólnie fajnie tu, fajnie, fajnie, fajny klimat, w restauracjach smaczne jedzenie, ludzie uśmiechnięci. Ja już się trochę przyzwyczaiłem do cen hiszpańskich, włoskich, a tutaj rzeczywiście jeszcze jest tanio. W mojej ocenie oczywiście. Tak patrzę, patrzę, są tu jakieś pamiątki. Może chcielibyście jakąś pamiąteczkę, żebym wam przysłał? Magnesiki, kubeczki, może jakaś flaga. Kurczę. Sam bym chciał, żeby ktoś mi coś takiego wysłał. Proszę Państwa, to już koniec tego odcinka. Zostawcie lajka, zostawcie suba na tym kanale i do zobaczenia na następnym odcinku. Pozdro!